Wspólnie z Grupą Azoty Tarnów i Zespołem Szkół Mistrzostwa Sportowego Z K S Unia Tarnów we współpracy z, oczywiście z Pałacem Młodzieży otwieramy klasę sportową piłki ręcznej liceum. Bardzo się cieszymy, że taka możliwość jest. Jak wiemy, w ostatnich latach mamy dobre wyniki w szkoleniu młodzieży, jeżeli chodzi o Pałac Młodzieży. Mamy w tej chwili jedyną drużynę, która jest w Superlidze, w najwyższej klasie rozgrywkowej, jeżeli chodzi o piłkarzy ręcznych męskich. Jest to jedyna drużyna w Tarnowie w Superlidze, w najwyższej klasie rozgrywkowej. Dlatego chcemy ten okres dobry wykorzystać. Mamy fajne wyniki, jeżeli chodzi o młodzieżowe zespoły, no ale przede wszystkim pomysł z klasą jest po to, aby zawodnik, który kończy szkolenie młodzieżowe, był lepiej przygotowany do, do gry w Superlidze. Chcielibyśmy bardzo, aby zespół superligowy miał w swoim składzie wychowanków naszych tarnowskich, a niestety przepaść między zawodnikiem kończącym juniora w tej chwili a seniorem jest dosyć duża i zachęcamy bardzo do pójścia do klasy sportowej, ponieważ w tej klasie będziemy troszkę mieli więcej treningów, lepiej przygotujemy się fizycznie do, do tego, aby zawodnicy mogli później w przyszłości wspierać nasz zespół seniorski, wchodzić do zespołu seniorskiego troszkę wcześniej.
Dla zawodników uczęszczających do tej klasy jest to też również szansa y, współpracy z grupą Azoty S P R Tarnów występującą w Superlidze, a też może w przyszłości występowanie w barwach tego klubu.
Dwa lata temu zespół awansował do Superligi, bazując praktycznie na wychowankach Pałacu Młodzieży, graczach tarnowskich. Większość składu to było, byli wychowankowie, w tej chwili też jest kilku wychowanków w Superlidze i chcemy to kontynuować, żeby w przyszłości zawodnicy, yy, wychowankowie grali w Superlidze, ale żeby taką szansę mieć, to trzeba wzmocnić yy, przygotowanie fizyczne i też techniczno-taktyczne, aby ten zawodnik kończący taką szkołę miał mniejszy, mniejszy dystans do poziomu superligowego. Dlatego trwa już rekrutacja. Bardzo serdecznie zapraszamy do zapisywania się w tym roku uczniów kończących ósmą klasę Zespół Szkół Mistrzostwa Sportowego w Tarnowie we współpracy z Grupą Azoty Tarnów i Pałacem Młodzieży.
GrupaAzoty. Główny partner klubu sportowego Z K S Unia Tarnów życzy niezapomnianych emocji sportowych z udziałem tarnowskich piłkarzy.